Ja okej, cześć siemanko, z tej strony Nan Sky. Dzisiaj pogramy sobie na solo Ricochetem, czy tam Rico, jak to woli, bo mówiłem chyba w tamtym odcinku, że oddałem konto z Leonem z dupa i gramy od nowa. Nie poddaję się, gramy sobie na, na luziku. A tamto konto sobie sprzedałem na spokojnie. No więc spoczko zarąbiście. Okej, lecimy z tematem, dobra. Dobra, tam penka idzie, spoko. Come on, please. Jeden odcinek się już wrzuca teraz na tuby, a kolejny nagrywam. Czekajcie, schowam do krzaków, wam pokażę. Dobrze, żeby nie było. Zobaczcie, widzicie, przesyłam jeden film. I to się kija może skończy dla mnie. Widzicie, co ja zrobiłem? Ale wszystko dla was jest potwierdzone, a jest plus dwa. To w sumie dobrze, że wam pokazałem, bo chociaż jest plus dwa, no mogło być więcej, ale kij z tym. Przynajmniej jest na plus, a nie na minus, żeby nie tanie. Mam w ogóle polski język, nie? Kruk? Już tak szybko? Przecież on sześćset puch. X D. A bo on teraz po, y, dobiera przeciwników po pucharkach, więc jest coś innego zupełnie. Dobra, lecisz, lecisz, maleńki. Tam jest kruk, X D. Ubiję go. Ej, patrzcie, ubiję tego kruka. Gin. Down. Lul. Dobra. Dobra, trochę downa ubiłem. Mojego brata X D. Lol. Ubity. Ej, patrzcie, ubiłem go. Fuck off. Sorry, że to powiedziałem. Ja staram się nie przeklinać na tuby. Ale na, no naprawdę, jak coś będzie mnie wkurzy, to wiecie, jak to wygląda, O M G. Może trochę muzyka zagłośnię, czekajcie. Dobra. No chodź tu, Downie, no chodź tu. Co, cykasz się mnie, no? Tu może jesteś? Nie, nie wiem, serio, nie wiem, gdzie ten... O, tu może typ się gdzieś skampił. Albo tu. <laughs> Naprawdę nie wiem, gdzie ten typ jest, co on odwala. Kurde, tu jest tyle krzaków jeszcze. A tu się pojawił. Dobra, przegrałem, ale ta panda mnie tak wkurzyła. Bengri.
Ale dobra. Pewnie już to każdy robił. No ale serio, jednego do siedmiuset. Pewnie każdy to robił, którzy wiadomo, że będzie rosa za sześć dni i osiemnaście godzin, ale wypróbujemy sobie roskę, żeby nie było nudno. Wypróbujemy sobie roskę na co, nie? Roskę na treningu. On robi, ona robi takie coś. Trzy takie hity. Ona jest O P i ona... A jak ulti jej polega na tym, zaraz wam zobaczę, o, oberwałem X D. Takie coś, ona się zwiększa i wali na damage'u. Większy damage ma. Po prostu ma, o patrzcie, znowu mogę. Na tych robotach się najłatwiej wali. No, najlepiej. No i tak to wygląda, słuchajcie. To co, walimy, kurde, jeszcze jedną waluszkę, walkę do... Nie wiem, no, te siedemset puch musimy wbić. A dzisiaj zaczynałem ogólnie od czterystu paru. Od rana, a już jest co? Sprawdzę zaraz. Ale tak około, kurczę, piętnasta, nie? Czwarta. Za pięć. W ogóle ile odcinek? No to jeszcze przynajmniej pięć minut musimy nagrać. Dobra, Rico mamy. Dobrze, spoko. Czekajcie, bo... Właśnie jest tu Karl i tu jest przekichane. No i jeszcze Jaska. O, kijowo. No kurde, ale lol. Ale dobrze, mamy siedemset puch. Serio, i do rangi zabrakło jednego. Dobrze, co? Co mi tam szkodzi? Mamy coiny. A dobra, czekajcie. Coiny. Monety. Teraz są monety, dobrze. I co? A nie, dobra. Napad sobie zrobimy, czyli Bounty. Bounty? Napad to jest Bounty? Zaraz zobaczymy, jaki to ryb, kurczę. Nie wiem, ale napad gramy. Co nie? Co ty, debilu, robisz? No, to jest Bounty, bo to jest są safe. A nie, to jest... Kurde, jak to się nazywało? Ból dupy. Ja mówię zawsze na bóla. Chodź tu downie. Przegramy na stówę, bo mamy downów, patrzcie. Szelka w ogóle nie gra, tylko ona sobie, kurde, ma... Kurwa, stoi se w miejscu. No i chuj tylko. Możesz mi lizać tylko, Szelko. Szelka tylko liże. X D D.
Ała, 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 ała. X D. <laughs> O, liżę tylko. Ta szelka. Widać, że zaczyna. Kurwa. Patrzcie, głupi ból dupy. Tu widzę, że ja nie mam tu dobrych, kurde, postaci. Na tą. Kurwa. Co tu się dzieje? Wal szelka. Patrzcie, tam jest dwa, pięćdziesiąt procent. LOL. Co to jest? Kur... Ulta nie zdążyłem walnąć. Przegraliśmy. Odporny byłem, zajebiście. No nie, w kutongu. Bez jaj. I ja tu nie gram, bo jeszcze spadnę. No dobra, jeszcze raz zagram, ale tylko ostatni. Ech, te typy nie będą grać, no i co? Szelka ma nie grać, Szelka ma naprawdę nie grać, bo ja jestem wkurwiony na nią. Dobrze, nie gra Szelka, więc zajebiście. Spoko. Lecimy, ale... Dobra, mamy Colta i Szelkę. Lol. Zapierdalam pod safe. Ale trafiłem. Na typa. X D, myślałem, że ten Colt to ja. Lul. Dobrze, co nie? Kurde, jak nasz podejdzie, to lol jest już wygrany. Bram, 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 pam, pam. Ból dupy. Ja tak zawsze mówię na bóla. Dobra. Ale obrywają. O sorki, gościu. Naprawdę przepraszam cię, typie. <laughs> Loli to pan. O, patrz, mam pięćdziesiąt trzy procent żule. A my sto. Więc nice. Ile mam pamięci jeszcze mam? Ała, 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 ała. Typie. Anci Takamo, please. Ty dał, nie strzelili nam. X D D. To jest chore. Are you Pinder? X D, co nie?
Po tej walce kończymy odcinek. Bo już trwa, no, od dziewięciu minut, czyli okej. Po tej walce kończymy odcineczek. Ja pierdzielę, moje odcinki będą trwały po dziesięć minut. Więc okej. Idziemy na typa. O nie, ból dupy. Uuu. Ej, miałem ulta znowu, bez jaj, co nie? O, mam ulta X D znowu. No bo jak on wali ten ult. Wal go, wal go! Ty znowu ulta miałem. Nie wiem w ogóle, co tu się dzieje. Ale to jest winner raczej. Chyba że nam jeszcze typy coś zrobią. No, mogą nam zrobić jeszcze dużo. E, już nie zrobią nam nic. Jeszcze z ulta walnę. Jeszcze przeżyłem X D. Colt dostał star playera. Ja wbijam tak po, po jednej randze w górę na, na brawlerach. Więc ludziska, kończymy odcinek, jeśli wam spodobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie, więc cześć, papa.